Zatytułowałam swój wykład, swoją prezentację Zdalna edukacja wczesnoszkolna wyzwaniem dla nauczycieli, ze znakiem zapytania, bo oczywiście to nie tylko było wyzwanie dla nauczycieli i spróbuję z Państwem na ten temat trochę teraz porozmawiać. Zacznę od takiej refleksji, która z pewnością wiąże się z doświadczeniami, z emocjami, które przeżywaliśmy, szczególnie intensywnie pewnie na początku, kiedy pojawiła się trochę nagle ta sytuacja, w której się znaleźliśmy, ale też pewnie te emocje nasze i te doświadczenia teraz w ciągu tych ostatnich tygodni ulegały zmianom. Wchodziliśmy w to, co stało się codziennością i o tym, jak to traktowaliśmy, jaką relację nawiązywaliśmy z dziećmi, w jakich warunkach przyszło nam pracować, troszkę chciałabym Państwu opowiedzieć i jednocześnie skłonić do refleksji na temat tego, no właściwie, czy ten czas pandemii czegoś nas nauczył, czy wyciągamy jakieś wnioski, czy zastanawiamy się nad tym, co właściwie jest dla nas ważne, jeżeli chodzi o znaczenie edukacji, a także znaczenie w ogóle szkoły, bo to tego typu refleksje z pewnością tutaj się nasuwają. Jeszcze wracając do tego poprzedniego slajdu, niewątpliwie dość gwałtownie i szybko trzeba było dokonać określonych zmian. Z pewnością wśród Państwa, wśród kolejnych prelegentów, którzy będą występować w następnej części naszego spotkania, są osoby, które weszły bez problemu, bo pracują z nowymi technologiami, w różny sposób organizują pracę z dziećmi i miały pewien zasób doświadczeń. Ale to jest, myślę, garstka. Natomiast duża część, ja zresztą odwołam się za chwilę do wyników badań, które już się pojawiają, ja zresztą ze swoim zespołem też będę niedługo opowiadać o badaniach, które zaprojektowaliśmy i realizujemy właśnie w edukacji wczesnoszkolnej, bo bardzo nam zależy na takiej refleksji dotyczącej właśnie tego obszaru edukacyjnego i tych doświadczeń. Musieliśmy dokonać, tak jak mówię, dosyć radykalnych zmian w większości. Towarzyszyło nam także pewne napięcie, niepokój, no i ten niezwykle trudny etap, szczególnie na początku bardzo silnej izolacji społecznej. Jak spojrzycie Państwo na te wyniki badań, które przytaczam za raportem, który się ukazał i był opublikowany przez Centrum Cyfrowe, ten Rodzaj doświadczeń związanych z edukacją właśnie na odległość, z tak zwaną zdalną edukacją, był udziałem w tej grupie tylko 15% nauczycieli. To była grupa około 1000 osób, które były badane na różnych poziomach w Polsce. Natomiast 85% nie miało nigdy takich doświadczeń. Dlatego pozwoliłam sobie powiedzieć, że to jest coś, co stanowiło niewątpliwie niezwykle ważny, ale i krytyczny moment w działaniach nauczycieli, całego środowiska, w którym oni funkcjonują. Tutaj za chwilę będę mówić także o dzieciach i o środowisku rodzinnym, bo nie sposób tego zagadnienia też nie traktować jako pewne wyzwanie. Ale popatrzmy najpierw na pewną reakcję administracji oświatowej, mówię szczególnie o tym początku tych doświadczeń. Dlaczego chcę o tym powiedzieć? Bo wydaje mi się, że to jest istotne, kiedy myślimy w takich kategoriach właściwie co jest ważne w tej edukacji, jak my ją traktujemy, jak my ją rozumiemy, szczególnie w takim czasie, który wiąże się z określonymi problemami, określonymi trudnościami, określonymi wyzwaniami. Otóż na początku, kiedy wchodziliśmy w ten tryb pracy, bardzo szybko, bodajże w ciągu 2 dni była przeprowadzona w szkołach ankieta dotycząca przygotowania do tej zdalnej edukacji. No i dyrektorzy generalnie oświadczyli, że w większości są bardzo dobrze do tego przygotowani. Pojawił się komunikat również ze strony ministerstwa i administracji oświatowej, co jest także naszym podstawowym celem. I tutaj bardzo intensywnie podkreślano, że realizacja podstawy programowej. I tutaj chwilkę się zatrzymam, bo myślę, że to jest dosyć symptomatyczne, iż patrzy się często na edukację właśnie w tak sformalizowany i powiedziałabym szkoło właśnie centryczny sposób. Gdzieś na początku przepadł uczeń, przepadł także nauczyciel ze swoimi potrzebami. Została wyeksponowana podstawa programowa jako pewien formalny dokument, który powinien być także w tym nowym okresie, w nowym czasie realizowany. I tutaj ja już niejednokrotnie spotykając się z Państwem podkreślałam, w normalnych warunkach, kiedy pracujemy, kiedy mamy bezpośredni kontakt z dziećmi, też nie możemy sobie powiedzieć w ten sposób, że naszym głównym celem jest realizacja podstawy programowej.
Naszym głównym celem jest wspieranie rozwoju uczniów, indywidualizacja tej pracy, dostosowywanie do potrzeb. Natomiast podstawa programowa jest tylko instrumentem i ona jest tylko jednym z narzędzi, który powinniśmy brać pod uwagę i respektować. I myślę, że to na początku organizacji tej zdalnej edukacji wyraźnie się ujawniło. Gdzieś ten uczeń, tak jak powiedziałam, zniknął. Dopiero później zaczęto mówić, pod wpływem zresztą reakcji na rodziców, którzy zwracali uwagę na pewne przeciążenie dzieci, że no zaraz, to chyba jednak te proporcje powinny wyglądać inaczej. Czyli pierwsze pytanie to jest szkołocentryzm, realizacja podstawy, czy koncentracja na dzieciach, ich potrzebach, ich środowiska i pewne otwarcie w ogóle na tych, którzy stanęli przed ogromnym wyzwaniem, to znaczy myślę o nauczycielach, ich potrzebach. Czyli jeszcze inne przeciwstawienie, rozliczanie czy relacja. No my o tej relacji bardzo wiele mówimy, często ona ma charakter no, takiej interpretacji dość, powiedziałabym, teoretycznej, ale w tych warunkach, w tej sytuacji, która zaistniała teraz, szczególnie istotne okazało się, że to nie rozliczanie z formalnych rozporządzeń, ale właśnie to, co jest absolutnie priorytetem i co jest w ogóle clue jakby edukacji, to jest nawiązanie najpierw relacji, relacji w nowych warunkach, tak? W nowej sytuacji, która przepojona była także niepokojem i lękiem i niepewnością. No i duża część nauczycieli oczywiście wiedziała, co robić w takiej sytuacji, ale to skłoniło mnie do kolejnej refleksji i takiego zastanowienia się, no właśnie, co jest tak naprawdę dla nas w tej edukacji najważniejsze. W wielu przypadkach taka reakcja, która się pojawiała, była reakcją osób dyrekcji szkół, bo to też na dyrekcji właściwie została, na dyrekcję scedowana odpowiedzialność za realizację tej edukacji zdalnej. No, wpadano na pomysł, że można przenieść jeden do jednego szkołę z tej tradycyjnej formuły do formuły online'owej, do edukacji zdalnej. I to jeszcze w takim, powiedziałabym, no bardzo formalnym sposobie myślenia.
Na szczęście w trakcie realizacji sądzę, że okazało się i to dosyć szybko, że to nie jest w takiej formule możliwe, ale proszę popatrzcie Państwo na ten fragment wyników badań, które były prowadzone przez Centrum Cyfrowe, a które dotyczą tych metod zdalnej edukacji w klasach początkowych. To była grupa 120 nauczycieli, więc to nie była ani reprezentatywna, ani duża grupa. Sądzę, że tutaj kolejne badania będą pokazywały nam więcej aspektów, jeżeli chodzi o ten obszar edukacyjny, ale z deklaracji tutaj nauczycieli, którzy mówili o swoich doświadczeniach, wynika, że mamy dość dużą grupę osób, które, bo prawie 90%, gdzie starano się trochę przełożyć właśnie, tak jak powiedziałam, tę tradycyjną szkolną edukację, rozumianą właśnie w charakterze takiej pracy z podręcznikiem do tego, co się dzieje w domu. Tak? Czyli wysyłano wiadomości o stronach z podręczników szkolnych do przerobienia. Indywidualne konsultacje były udziałem ponad 70% nauczycieli. Natomiast na takie prowadzenie lekcji na żywo, nagrywanie lekcji, czyli pewien rodzaj, powiedziałabym, właśnie twórczej, osobistej aktywności nauczycieli, z tego badania wynika, że zdecydowała się niespełna połowa nauczycieli, czy 30 kilka procent. Popatrzmy też na kilka wypowiedzi, które w wynikach tych badań się pojawiły, a które dotyczą takiej refleksji nauczycieli związanych i ze współpracą z uczniami, i ze współpracą z rodzicami, i w ogóle takim samopoczuciem w tej sytuacji. Otóż ta wypowiedź moim zdaniem pokazuje taki aspekt tej komunikacji i tego nowego sposobu pracy z dziećmi. I tu chcę też wyraźnie podkreślić, że nie da się przełożyć podstawy programowej do takiej pracy. Zresztą nie o to chodzi, nawet to nie jest w ogóle konieczne. To jest zupełnie inny rodzaj relacji. I popatrzmy, że w tym momencie ujawniały się różnego typu niespodziewane reakcje dzieci, które w normalnych relacjach nie występowały. Także może być to obszar odkrywania nowych umiejętności ośmielania także dzieci, tak jak w tej wypowiedzi nauczycielki, która zwróciła uwagę, że ta edukacja zdalna otworzyła na przykład miejsce dla dzieci nieśmiałych i wycofanych. Oczywiście mogła być też reakcja w drugą stronę. Część dzieci właśnie źle to jakby emocjonalnie mogła odnosić, ale też pozytywny przykład, iż to mobilizowało, zachęcało dzieciaki do aktywności w tych relacjach się pojawiał. Druga wypowiedź dotyczy już nieco innej sytuacji. Wtedy, kiedy coraz intensywniej zaczęto odczuwać i dzieci to także sygnalizowały pewien rodzaj samotności, tak, tej izolacji, która wiązała się z izolacją społeczną, ale też pewną izolacją w środowisku rodzinnym, domowym, wtedy, kiedy rodzice jednocześnie pracowali online, albo zaczęły się problemy związane z na przykład utratą pracy czy tego typu trudnymi sytuacjami, czy po prostu jak w jednej z tych wypowiedzi dziecko źle się czuło, bo zostawało samo w domu, tak? Właściwie nie miało wsparcia. Jeżeli nauczyciel zorientował się, że w tym miejscu i w tym momencie trzeba zareagować, i w tym przypadku było tak, że po prostu łączył się regularnie z dzieckiem i nawiązywał ten kontakt, to poprawiało to przynajmniej właśnie tę relację, pomagało w sensie emocjonalnym. I proszę zobaczyć, że tutaj realizacja podstawy programowej schodzi zdecydowanie na plan dalszy, albo inaczej możemy sobie powiedzieć w ten sposób, że w pewnych tych celach i założeniach ogólnych tej podstawy niewątpliwie jest to, aby relacja z dziećmi właśnie była utrzymywana i tak ta edukacja może wyglądać, takie wsparcie emocjonalne w tej szczególnej sytuacji. Była też sytuacja, kiedy uczniowie, i to Państwo doskonale wiedzą, byli w trudnych warunkach, że tak powiem, domowych, gdzie w ogóle nie można było liczyć na to wsparcie, albo szkoła im się w ogóle źle kojarzyła, mieli problemy z nauką i teraz nagle ta szkoła weszła do domu, w przestrzeń, która do tej pory była dla niektórych przestrzenią w miarę bezpieczną i spokojną, prawda? A z drugiej strony można powiedzieć tak, że dla wielu dzieci to, że one były zamknięte w środowisku często trudnym, domowym, dysfunkcyjnym, brak kontaktów, brak w ogóle możliwości wyjścia do szkoły, gdzie mogli na takie chwile wytchnienia, że tak powiem, liczyć i spotkanie z kolegami, to był bardzo istotny problem. Czyli proszę Państwa, z tego, co do tej pory mówię, no, na plan pierwszy wysuwa się to, co jest istotne i o czym warto w takiej sytuacji myśleć. No właśnie o tej sytuacji, o tych relacjach, o tym, jak ważne jest to dla takiego samopoczucia, efektywnego funkcjonowania i w ogóle bazy dla organizacji procesu uczenia się. Szkoła wkroczyła do domu i różnie ten dom tę szkołę przyjął. Na pewno mamy szereg doświadczeń, które mówią o tym, że było to zainteresowanie tą nową sytuacją, została ta szkoła przyjęta ze zrozumieniem i rodzice starali się jakoś w tej nowej sytuacji się znaleźć. Oczywiście w przypadku tych młodszych dzieciaków to uczestnictwo rodziców w tym kontakcie ze szkołą, gdzie przekazuje się na przykład efekty pracy dzieci, gdzie przesyła się mailowo różne efekty ich działań, no była niezbędna, tak? Ale też to zainteresowanie i zrozumienie czasami przybierało też nadmierny charakter, o czym mówili nauczyciele, kiedy rodzic starał się no, na przykład uczestniczyć w procesie rozwiązywania różnego typu zadań, które były dzieciom przekazywane, albo czasami nawet za dzieci rozwiązywać, bo mówiłam o takich sytuacjach jedna z nauczycielek podczas zajęć matematycznych. Drugi, ale generalnie ten pierwszy model to jest model współpracy, zaangażowania, większego, mniejszego zainteresowania, także przekazywania nauczycielom takich pozytywnych odczuć, tak? Respektu także, dostrzeżenia, jak bardzo istotna jest ich działalność, jak wiele wkładu pracy i takiego zaangażowania no, inwestują w to, co się dzieje. Drugi rodzaj to jest taka grupa, która, mówię o rodzicach i środowisku domowym, która miała dosyć wysokie oczekiwania. To znaczy właśnie oni często zachęcali do tego, żeby trochę jeden do jeden przenosić tę aktywność z szkoły do domu i na przykład zaangażować dziecko przez, i to w nauczaniu początkowym, przez dobrych kilka godzin, no bo oni byli zajęci czymś innym. No i tutaj też nauczyciele starali się, myślę, w różnorodny sposób reagować i nie było to łatwe, aby no, pokazać, że Ten czas spędzony przed komputerem, w moim odczuciu maksymalnie 2 godziny w przypadku tych dzieciaków, to jest coś, co nie może być przekraczane i to też niecodziennie. Była część rodziców, która przyjęła tę edukację, ale była bezradna, tak? Nie mogła w jakiś sposób pomóc dzieciom, czy brakowało sprzętu, chociaż no, dochodzą tutaj jednak informacje, że starano się przynajmniej w jakimś stopniu tę techniczną potrzebę zaspokoić. Ale były też środowiska, gdzie odrzucano lub w ogóle ignorowano lub obojętnie traktowano tę szkołę, która wkroczyła do domu. Jak reagowali nauczyciele? I tutaj też kilka przypadków, które w jakimś sensie ilustrują no, tę sytuację, także pokazują no, pewną perspektywę. Oczywiście to nie jest coś, co opisuje nam bardzo dokładnie, pewnie bardzo różne były perspektywy, ale pewnie w większości Państwo się zgodzą z tym, że był to moment takiego napięcia i często mogło być tak, że nauczyciel czuł się przygotowany mentalnie czy psychologicznie do tego zadania, starał się jakoś sobie to przetworzyć, ale był też dodatkowo obciążony właśnie tymi rozterkami, strachem uczniów i pewnym rozżaleniem w ogóle tą sytuacją, która dochodziła często z środowiska domowego. I tutaj jeden z nauczycieli no właśnie o tym pisze, że brakowało trochę takiego wsparcia w radzeniu sobie z tego typu obciążeniem psychicznym, ale wszystko inne, tak jak tutaj, można było pokonać. Natomiast tutaj ta odpowiedzialność i także pewien rodzaj wsparcia, który nauczyciel powinien udzielać także środowisku rodzinnego, no, środowisku rodzinnemu był niełatwy, był trudny. Ale próbowano sobie właśnie z tym poradzić i tutaj znowu rola współpracy, rola relacji, po raz kolejny o tym mówię, tym razem między nauczycielami. I sądzę, że to w dużym zakresie stopniowo w trakcie tego procesu rozwijało się, kiedy nauczyciele współpracowali, dzielili się swoimi doświadczeniami, ale nie tylko technologicznymi. Myślę, że tutaj ważne było, tak jak w tym cytacie, podkreślenie tego wsparcia psychologicznego, bo No ten przedłużający się okres, już prawie dwumiesięczny, niewątpliwie no, powodował różnego typu obciążenia i jednym z dobrych rozwiązań właśnie było nawiązanie takiej współpracy. W wielu przypadkach inicjatorem takich działań był dyrektor szkoły, który starał się stworzyć pewną kulturę współpracy, tak, jakby wspólnego pokonywania tych problemów i zachęcania nauczycieli do tego, żeby się tym dzielili. I podsumowując ten fragment, możemy powiedzieć tak, iż tutaj te trzy obszary były bardzo ważne. Takie respektowanie, dbanie o to, udzielanie wsparcia psychicznego uczniom, nauczycielom i rodzicom, bo te trzy grupy no, bardzo intensywnie w ten proces były zaangażowane. I znowu nie rozliczanie z <laughs> realizacji elementów podstawy programowej, tylko uwaga, uważność i takie zachęcanie do interesowania się wzajemnie tym, co tu jest najważniejsze, to znaczy tym no właśnie poczuciem pewnego bezpieczeństwa, że jesteśmy pewną wspólnotą i wzajemnie za siebie odpowiadamy. To jest też kwestia, o której tutaj za wiele nie będziemy mówić, ale bardzo ważna, tak? Uczniów, którzy nagle znikali nam, bo nie mieli dostępu do tych środków, bo środowisko rodzinne nie było na to przygotowane. Ostatnia informacja, którą podawano, jeżeli chodzi o sytuację w Warszawie, to 650 uczniów, którzy no gdzieś tam zniknęli w tej relacji, ale pewnie te liczby są większe. No i tutaj bardzo wiele zależało od tego, jaką politykę przyjęła szkoła i jak próbowano zaangażować różne podmioty właśnie w ten proces wspierania. Kończąc, zastanawiać się będziemy nad tym, no właśnie, co zostało po tej pandemii, po tym doświadczeniu. Ja tutaj chcę Państwu przytoczyć tylko taki przykład reakcji dyrektora i nauczycieli jednej ze szkół warszawskich, to jest szkoła społeczna kierowana przez państwa Pytlaków, doskonale z pewnością Państwo też doświadczenia i program tej szkoły znacie. I na początku, w ciągu pierwszych 2 tygodni, decyzja, którą podjęto, no właśnie jest takim przykładem, co dla nas jest najważniejsze. Otóż przygotowano i rodziców, i uczniów na taką sytuację, że ta nietypowa okoliczność, w której się znaleźliśmy, jest szansą na to, by sprawdzić inny model nauczania, polegający na tym, że respektujemy pewne potrzeby i zainteresowania uczniów. I zachęcano do tego, żeby dzieciaki planowały w miarę możliwości samodzielnie to, co chcą zrobić, żeby realizowały swoje zainteresowania, żeby podejmowały różne formy ekspresji twórczej. I to wszystko jest nauka, to jest wszystko, dyrektor o tym mówił, to jest realizacja podstawy programowej, podkreślił i uspokoił w ten sposób rodziców. Nauczycielom także podpowiedział, że proszę Państwa, nie próbujmy teraz zasypywać dzieci rozwiązywaniem różnych zadań z podręczników, czy właśnie taką intensywną aktywnością online'ową. Dajmy czas na to, żeby dzieciaki uspokoiły się, wytchnęły, zajęły się tym, co je interesuje. Przesyłały efekty tej swojej pracy, podejmowały same decyzje, jakie tematy do tych aktywności podjąć. I to samo dotyczyło także rodziców. Rodzice byli proszeni o to, żeby nadmiernie nie ingerowali, żeby tylko, tak powiem, towarzyszyli dzieciom podczas realizacji tych zainteresowań, żeby dzieciaki miały możliwość przeprowadzania na przykład różnego typu doświadczeń albo uczestnictwa w codziennych czynnościach, żeby była chwila na to, żeby właśnie z rodzicami porozmawiać, żeby podzielić się tym, co dla dzieci było ważne. Dopiero później zaczęto pewne działania proponować. Nauczyciele zaczęli bardziej organizować tę aktywność dzieci. I myślę, że to jest jedno z możliwych rozwiązań, ale które świadczy o sposobie myślenia, co w tej edukacji jest najważniejsze i jak możemy w takiej ekstremalnej sytuacji i dzieci, i rodziców no starać się przynajmniej w pewnym zakresie uspokoić, a także powiedzieć, no właśnie, co jest dla nas najważniejsze. Ta przestrzeń otwarta na relacje, na to ujawnianie indywidualnego, społecznego potencjału dzieci i nauczycieli, to był chyba ten czas pewnego sprawdzenia się, na ile potrafimy to robić i sądzę, że te wnioski, które możemy wyciągnąć właśnie z tego, co jest dla nas najistotniejsze, to jest czas na tę najbliższą przyszłość. Mnie się wydaje, że to, co szwankowało, to, co było największym problemem, to sytuacje, w których właśnie oddano dzieciom, czy zachęcano dzieci do tego, żeby organizowały sobie tę aktywność w sposób samodzielny albo bardziej oddano im inicjatywę działania, ponieważ przeciętnie szkoła tej aktywności samodzielnej i tej autonomii nie ma.
A tutaj dzieci zostały często postawione przed tego typu zadaniem, no i trudno było oczekiwać, że one sobie z tym bardzo dobrze poradzą. Akurat ten przykład szkoły, o której mówię, to jest przykład, gdzie w taki sposób się pracuje na co dzień. Więc można było tego typu zadanie dzieciom zlecić. Tak? Natomiast w momencie, kiedy mamy inny sposób myślenia, tak? Kiedy bardziej no jednak preferujemy właśnie ten transmisyjny model edukacyjny i tą kierowniczą rolę nauczyciela, który wszystko ustali i zaplanuje, to tym bardziej było to trudne. Więc kończąc, chcę tylko tyle powiedzieć, że coś, o czym od dłuższego czasu i wielokrotnie mówimy, ale co trudno się przebija do tej takiej przeciętnej praktyki edukacyjnej, no to jest po pierwsze autonomia, a po drugie samodzielność. I to w dwóch tych wymiarach, tak, funkcjonowania szkoły, funkcjonowania najważniejszych podmiotów, myślę o nauczycielu i o uczniach. I jak to zmieniać? To jest refleksja, która powinna nam w przyszłości towarzyszyć i pewne wnioski z tego, co się teraz wydarzyło, możemy niewątpliwie wyciągnąć. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i chcę powiedzieć, że z przyjemnością zapraszam teraz na kolejne wystąpienia, bo będziecie mieli Państwo okazję spotkać się naprawdę z wspaniałą reprezentacją polskich nauczycieli, którzy myślę, że wiedzą, na czym ta autonomia i ta samodzielność działania polega. Dziękuję bardzo.